Hejka widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj gram w pazu i widzę, jak wchodzę do, do pazu, jest nowy dodatek, więc wchodzę. Dobra, ogólnie bardzo ładnie już się prezentuje, więc wyciągnę siebie. Więc okej, ogólnie bardzo ładnie się prezentuje, więc tak, tu na pewno są jakieś osoby, takie tam. Zaraz dokończę tutaj, o, tam do góry. Zaraz, i tutaj coś się to wkłada. Oj. A nie wiem, dobra. Tu mamy bankomat, nie wiem co to. To, nie wiem, bardzo długi pociąg w porównaniu do wcześniejszego. On jest naprawdę wielki. Dobra, więc tutaj jakiegoś magika, tu jest jakiś magik. Dobra, dalej. Mm, to w sumie koniec. To jakiś magik, więc może możliwe, że da się wejść tu na górę. Da się? Dobra, da się. Ogólnie tu bardzo to ładnie wygląda. Tam pewnie się da zejść, ale najpierw to ją. A, to ogląda. O, tutaj są takie te. Tego tam było. Jest zejście. I tutaj się da jeszcze? Nie. Tu się nie da, ale zobaczcie widzowie. W porównaniu do tego tu pociągu to jest ten sam pociąg. A poczekajcie. Czy da się tutaj wejść, bo jakby normalnie się tu nie dało. Czy ja tam coś... No nie da się tam wejść, ale pociąg widzę jest powiększony, więc spróbuję wsiąść tu. I czy pojadę... Yy, o, dobra, jadę. I ciekawe, czy z powrotem jakby będę tam, czy będę tam, czy tu będę. Nie wiem. A. <laughs> Dobra, z powrotem tu przyjeżdżam. Ale ogólnie nie ma jakiegoś wielkiego zaskoczenia, bo wiadomo to jest, że z powrotem tu przyjadę. Przy okazji sobie prezencik odbiorę, bo już wcześniej jakby, wcześniej to już tak przyjeżdżało. Więc dobra, najpierw sobie Squishmallowsa odbiorę. Mam tu jeden złoty. O, taki jeżyk, dobra, więc idę dalej. <laughs> Ym, y, tutaj prezent ładny. Jak zawsze, ale słuchawki jakby. Dobra. Więc tak, ogólnie ten nowy dodatek oceniam na takie mocne dziewięć i pół na dziesięć. Więc pa i do następnego odcinka. Na razie.